Co robi mały szczaw, gdy się go urwie? Szczawik zajęczy. To posłuchajmy. Ja zupełnie nic nie słyszałem, a szczawik zajęczy jest przepyszną wiosenną przekąską. Idealną jako kwaśna posypka na kanapki.
Szczawików w kwietniu jest pełno, wystarczy pójść do lasu i poszukać go przy leśnych ścieżkach. Szczawik ciężko z czymkolwiek pomylić, ma takie charakterystyczne trzy listki, trochę podobnie jak koniczyna, która również ma trzy listki i bardzo trudno znaleźć czterolistną kończynę. Szczawik zajęczy bardzo szybko kwitnie, pojawia się razem z liśćmi. Listki wyrastają na takim długim ogonku. Szczawik zajęczy ma taki charakterystyczny, kwaśnawy smak. Można go pomylić co najwyżej z innymi szczawikami, które występują w Polsce, również jadalnymi, więc bez obaw. Smaczna kanapeczka z twarożkiem gotowa.
A inne gatunki szczawików znajdziecie w moim atlasie dzikich roślin polskich, więc jeżeli jesteście tym zainteresowani, to zachęcam do zakupu. Link w komentarzu.